Witajcie na moim kanale. Dziś razem zrobimy klopsiki w sosie pomidorowym. Zapraszam. W misce mam czterysta gramów mięsa mielonego. Dodaję pół drobno posiekanej cebuli. Przeciskam dwa ząbki czosnku. Dodaję jedno jajko, dwie łyżki bułki tartej. Doprawiam solą, pieprzem, słodką papryką, majerankiem i zagniatam kilka minut do połączenia się wszystkich składników. Teraz należy uformować kulki średniej wielkości. Ja wcześniej zwilżyłam dłonie w wodzie, aby ciasto nie kleiło się. Następnie klopsy obtaczamy w mące i wykładamy na odrobinę rozgrzanego tłuszczu. Smażymy intensywnie na dużym ogniu po minucie z każdej strony. Z kolei jedną puszkę krojonych pomidorów połączyłam z odrobiną wody, doprawiłam ulubionymi przyprawami, u mnie sól, pieprz, zioła prowansalskie, ostra papryka i wylewam na patelnię. Smażę wszystko na średnim ogniu przez około dwadzieścia minut, od czasu do czasu mieszając. Nasze pyszne klopsiki w sosie pomidorowym są gotowe. Podawać z ulubionymi dodatkami. U mnie dziś z makaronem tagliatelle. Uwielbiam to połączenie. Ja życzę Wam smacznego i zachęcam do lajkowania, komentowania i subskrybowania mojego kanału.